Witam. Dzisiaj szesnastka. Spóźniony siew rzepaku. Unia Ares T L i Poznaniak. Poznaniak trzymetrowy. I sobie jedziemy. Małopolska. Górki, pagórki. Tutaj takie chujowe pole, taki klin. Aresik robi robotę. Ogólnie to orałem to yy, tydzień temu w sobotę. Po prostu przez deszcze spóźniony siew rzepaku. Ogólnie ciężko było to zorać, tak ogólnie ciężka orka, mokra. Żeby przyspieszyć ten siew, wczoraj yy, wziąłem, yy, przeleciałem tym ta, samym agregatem, żeby tą plastelinę ruszyć, żeby przeszło. No i tak się sieje, no. I tak już jest yy, yy, trzeci czy czwarty września, późny siew rzepaku. Już robimy nawrotę. Największa wada tego ciągnika, że, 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 że tu nie ma <laughs> rewersu. Jedynką szosową jak lecę, no to tutaj tą wajchą przerzucić. No to znowu jedynką terenową jest wolno, no ale co zrobić? Szesnastka sobie mruczy. Jedziemy ekonomicznie, tysiąc pięćset obrotów. Jedynką szosową na szybkiej czwórce. Wystarczająco paliwo drogie. Ostra, ostatnio podrożało.
Ogólnie po tym, po, po tym agregacie podoba mi się robota. Ro, robi fajną robotę. Jedna maszyna, jedną maszyną robię i ściernisko i, yy, i od razu siew. Tylko w tym roku, że taki mokry to, yy, bo tak ogólnie to w świeżą orkę czy w zimową wjeżdżałem i nie robiłem takich y, upraw przedsiewnych, tylko w tym roku, żeby y, przyspieszyć to, to, bo musiałbym czekać po niedzieli z tym, a, a tak to co zrobić? Nie zanudzam, dzięki, na razie.